Witam serdecznie. Dzisiaj taki superbik. Nie, nie superbik, Kodiaczek. Cześć. Kodiaczek przyjechał, znaczy to jest auto mojego klienta, przyjechał dzisiaj na tam, serwis już był robiony, to będziemy tylko napęd robić i shift pointy w skrzyni, stage 1 w silniku, jakieś tam ogrzewanie katalizatora, start stopa, takie rzeczy. Ja chciałem Wam pokazać, jak wygląda zdrowy TFSI. Widzicie tłok? Ja tu niczym nie czyściłem, auto miało serwis ostatnio parę tysięcy, tylko teraz jak przyszła czas na stage'a, no to generalnie świece już mają ileś tysięcy, więc wymieniam. Oczywiście hony widać, zobaczcie, jak wygląda nagar, tego nagaru prawie nie ma. Jak wygląda wtryskiwacz, też prawie nagaru nie ma. No tak wygląda auto z przebiegiem 100. No i to samo jest w każdym innym cylindrze, już je oglądałem, ale mówię, nagram, pokażę, jak to wygląda. No to tego tłoka też się nie ma co czepiać, no taki mikronagar. Jakby bardzo ktoś tam chciał, to a tutaj delikatnie coś tam można by antykoksem umyć. A auto ma przebieg pański, prawdziwy. Prawdziwy przebieg. Nie wiem, ile tam się zrobił, albo właśnie się chyba skrzynia zaprogramowała w międzyczasie, tak. Za przebiegu pomyślnie 111 tysięcy ma. To jest prawdziwy przebieg tego auta. Więc żebyście mieli świadomość, jak przyjeżdżałem te gruzy z przebiegiem, wczoraj robiłem taki Q5 z 100-150, no to tam w silniku była naprawdę Amba Fatima. I mało tego, bo słuchajcie, to jeździ na 0,220 oleju, więc jakieś tam opowiadanie, że te oleje to nie wiadomo co, jak. I tutaj poprzedni przebieg, ten serwis też był robiony co 20-30 tysięcy kilometrów. To nie było jakoś mega dbane auto, tylko ktoś jeździł normalnie. I tak to wygląda. To jest auto z 19-20 rok. Normalne, więc raz, ale było robione właso. O. To też jest ważna sprawa, jeżdżone na oryginalnym oleju, a nie na jakichś syfilizmach. I widzicie, jak wygląda. Tu naprawdę nie ma się zbytnio, jak do turbobenzyny, z takim przebiegiem nie ma się do czego przyczepić. No widzicie, tak wygląda tłok numer 1. On praktycznie nagaru nie ma. Tak wygląda numer jeszcze 4, nie pokazywałem. No zaraz wydmuchamy tamten taki brązowy nagarek na świecach, co jest. O, no i tak wygląda czwóreczka. To, co tu widzicie, to się wysypało ze świecy, dlatego muszę to dmuchnąć.
A jeszcze sobie zobaczymy. O, zobaczcie, jak wygląda wtryskiwacz. Tam praktycznie nie ma nagaru. Tak wyglądają zawory. Tak wygląda, jak jest w porządku mieszanka, wszystko, bo to tam te przebarwienia, co widzicie, to są jakieś mikro. Po prostu olej był raz na jakiś czas, to też strasznie zniekształca. O, zależy, pod jakim kątem ja wezmę. No, a i strasznie zniekształca kolor przez iPhone'a. Tu widać hony. No oczywiście jakby się chciał przyczepić, to widać, że już pierścienie trochę tam nie domagają. No ale wszystko to jest jeszcze normalne, tak? Dostanie teraz soft. Temperatura spalin sporo spadnie, no bo tak softy robimy, bo tutaj nikt nie będzie żadnych tam stage'ów 3 robił, tylko to będzie stage 1 i naprawdę spada temperatura spalin. Podniesiemy mu troszkę obrotu, więc też nie będzie jeździł tak wolno. I ten motor będzie jeździł, bo ja już takich klientów mam, którzy mają przejechane po 200, 200 ileś z haczykiem. Tu się nie dzieje, tu tylko odma będzie do wymiany jeszcze do zrobienia przy następnym serwisie olejowo-silnikowym. I tyle w temacie. Słuchajcie, to są bardzo dobre motory. Ten na przykład ma kod DKZ. To już jest na nowszym sterowniku mg1cs111. Dobrze pamiętam? Raczej na pewno. <clears throat> Zaraz Wam powiem. Ale chyba tak, chyba tak. Kodiaq ECU. To jest sterowniczek MG1CS111. 190 konna benzynka. No i to naprawdę, to są dobre auta, warto je kupować. Dobrze się kręcą. Może później podeślę mapkę, jak wyszła. Serię trzyma, wypluł tam 197 kucy i 330 newtonów. Taka mapa wyszła. No tu nawet widać. Tam był 196, 197, 191, to nie patrzcie, bo nie wyszedł pomiar, bo mi coś wyjechało tam w końcówce i zdjąłem nogę z gazu. No i co? Co więcej mogę powiedzieć? No tak wygląda. Chciałem pokazać wnętrze silnika, bo ludzie dzwonią, pytają. Słuchajcie, jak robicie przegląd, wymieniacie świece, to taka inspekcja, no tutaj ja się napinam, bo chciałem Wam nagrać film i pokazać, ale jeżeli chodzi przy normalnej wymianie świec, to zajmuje 3 minuty takim endoskopem i znamy kondycję silnika. Od razu widzimy, co klientowi mamy zalecić, czy wymianę jakąś płukankę, czy jakiś antykoks do cylindrów, czy coś, czy po prostu wszystko jest w porządku. I ostatnio też robiłem taki samochód, tam też 20 rok, klient kupił, no to kondycja bardzo fajna tego silnika w środku.
Nie jak te gruzy, co biorą olej i tam wszędzie wszystko cieknie. No. Ale pamiętajcie, to jest kwestia też, bardzo dużo to jest kwestia oleju. Jak często się go zmienia i jaki olej lejecie. Jak lejecie te, nie będę tutaj markami rzucał, te, które teraz wychodzi w laboratoriach, te najsławniejsze takie mareczki, które cały czas mówią, a to jest zajebisty, to jest zajebisty, no bo na forum TDI napisali, a pokrycie w laboratorium wychodzi takie, że <clears throat> ten olej po 5000 ma utratę jakąś tam 50% liczby zasadowej, albo lepkość nowego jest 15% już niższa niż producent zaleca, niż deklaruje. No to taki oryginalny olej po 15-20 tysiącach ma 5% lepkości spadek. Więc wiedzcie o tym, że lepiej byłoby ten stary nalać. Oczywiście on jest trochę bardziej tam, mniej ma dodatków jakichś tam płuczących czy coś, ale tak naprawdę to bym... Można tutaj długą dyskusję prowadzić, na którym silnik by się mniej niszczył. Czy na tym starym, co ja zlewam po 10 klientowi, czy na tym nowym, który nalewacie. I bym... Znaczy ja znam odpowiedź moją z doświadczeń, ale tu długa dyskusja mogłaby potrwać i wcale nie jest takie oczywiste, tak? Wszystko. Więc jak komuś się podoba to, co robię, no dajcie łapę w górę. No i co, i miłego weekendu życzę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.